Niestety wczoraj nie daliśmy rady już nagrywać. Dziewczyny szalały z tatuniem, kąpały się, musiały zjeść kolację i my już tacy, wiecie, zmęczeni tak naprawdę. Halo, halo, dzień dobry. I nie daliśmy rady z nagrywaniem, więc już Wam tutaj szybko powiem.
Zaraz idziemy kalendarze.
Z Promedia dostałam paczkę, a partnerzy P R to Mary Kay, Benefit, Babako Store, Jo Malone, Boho Beauty, Amvi Cosmetics, Lula Love, Jak tu pachnie, Reverse, Bielenda Professional, Banana Socks i Big Glossy. Tak szybko przejrzałam wczoraj, już jak dziewczyny spały. Jest bardzo fajny tutaj. Kamera cover. Ja zawsze mam na komputerze karteczkę taką, wiecie, przyklejoną. Jak Lili miała zajęcia angielskie, głównie miała cały czas online, to odrywałam, zaklejałam, odrywałam i tak w kółko. Taśmy trochę tam już jest, muszę ją, wiecie, pozrywać i wyczyścić, ale jak super, nawet nie wiedziałam, że coś takiego jest. Jeszcze chwilę, kochanie. Także taka e, osłonka na kamerę, widzieliście?
Mama, dziś już jest dwudziesty.
Dziś już jest dwudziesty, tak. I dziewczyny są po lekcjach zdalnych.
Mama, a kiedy nam zrobisz takie kino, jak nam wyświetlałaś w Irlandii, że Elze taki stojak?
Aj, wiecie co, dziewczyny, ja nie wiem, gdzie jest ten
A jak znajdziesz, to nam zrobisz?
Mam nadzieję, że Mikołaj widzi, że chce, te, że chce taki telefon.
projektor. Ta z telefonami.
Mama.
Proszę cię, Mikołaju.
Proszę, proszę!
A jak znajdziesz?
Proszę, kup mi ten telefon i wszystkie case'y.
To zrobię.
Żalu.
Kamera cover to jest z Babako, tak?
A co to?
Z Babako? Z Babako Store.
<gasps> Wow, ale to ładne jest.
Selfie stick. Proszę. Wkładam telefon.
A mogę zrobić fotkę?
I zrób nam fotkę.
My tu telefon mamy. I foteczkę sobie robimy. Cześć dziewczyny. Ej, bo już nie mam miejsca na telefonie.
Teraz ja
Także selfie stick.
sobie porobię.
Jest super.
No dobra, ale usuwamy później Mija. No, możesz sobie porobić fotki. Patrzcie, Mija robi fotki.
Tu jest ładowarka.
O, do tatunia. Z Lula Love błyszczyk. Wczoraj już sobie go otworzyłam. Bardzo ładny. Widzieliście, szczotka dla konia. Z Jo Malone dostałam perfumy bądź wodę toaletową. Z Babako Store to widzieliście selfie stick cover. Mm, Podkoszulkę i kubek. Z Benefitu oczywiście najlepsze rzeczy do brwi i tusz do rzęs, a tuszu jeszcze nie miałam, to jestem bardzo ciekawa. Skarpetki też wczoraj widzieliście z Banana Socks, mam jeszcze opakowanie Blendy Reverse. Jak tu pachnie. Może trochę otworzę na Instagramie, żeby tutaj ten film nie był taki mega długi. Może pudełeczko z Reverse, takie ładnie zapakowane, proszę bardzo, pomarańczowe. Pierwsza rzecz to podkład fluid matujący. Jak widzicie, prześwitują mi zawsze, nie mogę dobrać dobrego podkładu, prześwituje mi niestety cały czas te plamy. Plamy są po kremie na przebarwienia. Teraz tylko punktowo tam, gdzie widzę, chociaż powiem Wam, że ciężko już teraz dojrzeć, czy jeszcze są te plamy, czy nie. Wczoraj na przykład już pierwszy raz od czterech ponad miesięcy nie posmarowałam. Zobaczę, jak to dzisiaj wygląda. Mam zdjęcie. Um, o to może Wam pokażę tak szybko. Moja twarz, głównie chodzi tutaj o czoło. Tak wyglądało moje czoło we wrześniu. Zresztą możecie wrócić do filmów i będziecie widzieli. Na święta może już dam sobie spokój, żeby nie wyglądała paskudnie, a później może po nowym roku zacznę z powrotem, jeżeli będą dalej plamy. Kolejna rzecz to proszę bardzo, a krem do rąk, Biomascara, vegan friendly. Kolejny. Proszę bardzo. Już widzę, jak dziewczyny podbierają. No, na święta może im pomaluję, chociaż one mają takie swoje, wiecie, dziecięce. Matka, błyszczyk. Zaraz zobaczymy. Błyszczyk chyba. No. Jaśniutka. Ciekawe, jak mi będzie w takim kolorze. Serum przyspieszające wzrost rzęs. To by było wszystko. Ciekawa jestem tego podkładu. W ogóle wszystkich rzeczy jestem ciekawa. Eee, krem do rąk. Lubię takie tubki. Mniejsze, większe, ale tego typu. Łatwo mi się odkręca i zakręca. Jak mam już pokremowane ręce, to nie ślizgają nam się. Boho Beauty. O nie, o nie. Wow. Jejko, ja ostatnio jak puder nakładam, to już mi się taki, wiecie, zrobił. I spłaszczył się po prostu. Ole fajny. Piękny i jeszcze oczywiście gąbeczka. No dobra, kochani, idę dziewczynom pomagać w lekcjach. Zaczęło się zdalne nauczanie. Dobrze, że to są trzy dni. Pawła dzisiaj nie ma, musiał pilnie gdzieś pojechać, więc z dziewczynami siedziałam ja i sobie popracowałam. Nie da rady, muszę z Miją siedzieć obok, pomagać, coś tam robić, zadania. Ona ma bardzo dużo kserówek, więc Już pani tam, wiecie, każdemu dziecku na naukę zdalną przyszykowała, więc musi robić swoje karty pracy i naprawdę tego jest sporo. Lili to ogarnia się sama, ale wiecie, mają pokoje obok. Jedna na telefonie siedzi, druga na iPadzie. iPad coś się w ogóle nam popsuł, bo nie słychać jak mówimy, chyba mikrofon. Na słuchawkach jak mamy, to słychać, ale normalnie mikrofon nie działa. Dajcie znać, co należy zrobić, może jakoś przeczyścić, nie wiem, próbowałam, ale może jakoś specjalistycznie, gdzie mogę dać do naprawy. No coś z tym mikrofonem jest. No i Mija miała iPada, niestety jak miała się odezwać, musiała podłączać słuchawki, więc ja tam musiałam jej pomagać. Nie cierpię tej nauki zdalnej. Nie dość, że dziewczyny są w domu, cały czas muszę nadzorować. Do Lili na przykład weszłam, ona na hamaku się buja, mówię, przecież masz lekcję. Pani czyta tekst. Fakt, że miała telefon, śledziła tekst, ale bujała się na hamaku. To już nie jest takie pełne skupienie, a ja nie będę, wiecie, jak ten kat nad nią stać i siadaj do biurka i słuchaj, co pani mówi, bo tak naprawdę słucha tylko, że buja się na hamaku. Nie chcę dziewczynek stresować dodatkowo, bo to już prawie są święta, więc już po świętach będziemy wstawać i najpierw jeść śniadanie, tak jak to było przed szkołą. Jeść śniadanie, umyć zęby, uczesać włosy, ubrać się i wtedy na lekcję. Bo dziewczyny zaczynały lekcję siódma trzydzieści, a ja obudziłam się siódma piętnaście. Mam nadzieję, że zajęcia dodatkowe są dzisiaj, bo siedzenie cały dzień w domu. Teraz się cieszę, że są zajęcia dodatkowe, także lecę ogarniać obiad. Z paczki sobie tutaj tak uporządkuję, na Instagramie dodam, to zerknijcie sobie może na Instagrama.
Otwieramy kalendarze. Magic Box! Masz ten. Ale fajny, ja mam konewkę. O, nosek boli.
Mijunitki i lilunitki.
I pokażę wam, jak się zmienia. Śmiejący buźkę.
Tutaj też, no fajne. Dziewczyny, słońce trochę świeci. Wow.
Wow! Ale ładny.
Ale piękne dziewczyny, bardzo ładnie. Jejku, słońce! Korzystamy, idziemy na dwór.
Teraz szybko otwieramy.
Jejku, słońce! Od dwóch tygodni nie było słońca! Cieszcie się tą chwilą! Dziewczyny!
Cieszymy się tą chwilą. Tak!
Rolety zamykam, żebyście mogły otwierać kalendarze.
Dobrze, że ten kalendarz niedługo kończymy. Mama jakiś krem. Ja mam znowu jakąś pomadkę.
Krem do rąk. Ładnie pachnie, a pokaż opakowanie.
To jest maseczka do twarzy, Mijunitka.
Mama, mogę twoje otworzyć?
Możesz, możesz.
A ja mogę twoje?
Szybko, szybko dajesz, Mija, dajesz, dajesz. I jeszcze jedno opakowanie, czy wszystko już otwarte?
Tak. O, Dzi- dzisiaj ja tam.
A, jeszcze tam. Takie czekoladki. Uuu, psik. Otworzymy troszeczkę. Możecie otwierać. Tak.
Jajka.
Dwa. Nie zmieściło się do jednego.
Ja, ja.
Załóż kartę do biblioteki.
Kto ma założyć?
Oddaj Mija, bo Mija jeszcze nie ma założonej.
Mija, musimy iść dzisiaj do biblioteki i zakładasz kartę.
A ja jeszcze gimnastyką.
Jak Lili będzie miała gimnastykę?
A ja mam oddać książki.
No, który dzisiaj jest?
Dwudziesty.
A do którego miałeś oddać książki?
Do dwudziestego.
Zbieramy kalendarze, dziewczyny. Co, ćwiczycie teraz?
Aha.
To wy sobie poćwiczcie, podszykuję obiad, robię włosy wam jednej, drugiej i... I co robimy? I uciekamy. Ja nagrywałam, że tu słońce świeci, a zobaczcie, jaka tu zawierucha się zrobiła.
Nie muszę filmu.
Ojaj, zasłoniłam ruletę.
Nie, muszę znowu.
Na pięć minut zasłoniłam ruletę, a tu tak wieje, tak niefajnie, zobaczcie.
Ech.
Uuu, trzeba się ciepło, dziewczyny, ubrać. Cieszę się, że mamy autko w garażu.
Tak.
Mam książki. Miałam jechać z Miją, żeby założyła sobie kartę, tak? Ale Lili chce wybrać nowe książki, więc musi oddać trzy swoje, bo cztery można więcej, nie, pięć można było chyba, pięć.
Pięć może.
Więc ty będziesz brała na swoją kartę, Mija będzie sobie wypożyczać na swoją kartę i już będzie z głowy pilnować dat, bo do dzisiaj, do dwudziestego, proszę bardzo, musimy oddać książkę.
No widzisz, dwudziesty grób.
No, legitymację masz? Dobra. Lecimy.
No, do dwudziestego styl.
Sty. A dwudziesty sty, czekajcie, bo sobie zrobię psik, psik, psik. Jestem teraz z Lili.
O,
Idziemy na, Mija na gimnastyce z Lili.
a potem jestem z Miją.
Idziemy do biblioteki, a potem z Miją jeszcze raz muszę przyjechać, dobrze, że to blisko. Idziemy do biblioteki, ale tu jakieś rozkopy są. A, wiesz co Lili zrobili? Zobacz. Możesz sobie otworzyć. U nas jest parę takich budek. Przeczytaj i odłóż książkę.
Może bierze się, idzie się do samochodu.
Tak. Czyta. Do samochodu, byle gdzie możesz iść do domu, czytać. I jak przeczytasz, to odkładasz. Fajne! No, naprawdę fajne.
Dobra, to co?
Tak?
Teraz idziemy.
Ja myślałam do tej, co wypożyłyśmy piekarnię.
Jaką piekarnię?
No, w piekarni. Znaczy nie w piekarni, tylko tam, gdzie wypożyłyśmy książkę od religii.
Teraz idziemy do biblioteki, kochanie, takiej wojewódzkiej biblioteki.
Tam trzeba być cicho.
No, cicho trzeba być. W tą stronę idziemy. Chodź. Pierwszy raz, no. Tutaj idziemy. A tutaj. Tak. Zobaczyć sobie, jak jakaś ci zainteresuje książeczka. Jak chcesz, to wieczorem będziemy czytać. Tak. Już z Lili się umówiłam, że jeden wieczór ja czytam, drugi ona.
To jest po polsku?
Mhm.
Czy to mam wziąć?
Jaką chcesz?
Nie ma, to już dużo sztormy bym chciała móc z niej parę wziąć.
Możesz pięć książeczek. Pięć książeczek można, tak?
Nie wiem,
Popatrz sobie, jakie chcesz. Mi, Lili to bierze zawsze te kotki takie.
Jakie?
No takie książeczki, co zawsze wypożyczała w szkole.
Ale te małe czytać.
No jakie będziesz chciała? Bo tak to byśmy musiały w domu tyle półek, zobacz, musiałybyśmy zrobić, a tak możemy przyjść, wypożyczyć i oddać, tak?
Dla dzieci. Mhm. To się było się na niej w kinie?
Przeczytaj.
Flora.
Florka.
Będziemy tu naprawdę częściej przychodzić?
Będziemy tu przychodzić często, no. Mijeczka, to dzisiaj zaczynamy? Czytanie? To może najpierw Shrek?
Tak, ale najpierw Shrek. Aha.
Dobra. To ja z tobą, a tatuś może z Lili. Albo trochę tak i trochę tak. Jakoś się dogadamy. Mijunita przyleciała teraz na tańce. Tam słychać nawet muzykę. Dzieciaki tańczą.
Tata, patrz, dzisiaj przeczytamy sobie Shreka.
Zobacz. Mia była. Gdzie byłaś? Opowiadaj tatusiowi.
W bibliotece.
I wypożyczyłaś sobie?
Tata Shrek.
Shreka sobie wypożyczyłaś?
Tak, dużo dzieci go używało.
Ile książek wypożyczyłaś, Mija?
Ja pięć. Po angielsku.
Lili też sobie wzięła
Nawet po angielsku.
Tak, tu będą rodzice czytać na przykład też ty?
książki. Lili!
O, Florka.
Mhm.
Ale to ja sobie to czytam.
No, a my dostałyśmy jeszcze książkę, słuchajcie.
Florka?
Mijeczka, dostałaś taką książeczkę. Proszę bardzo.
Mhm.
Dostałaś zakładkę.
Mhm. Jeszcze jedną książkę.
Tu jakaś książeczka. No to może dla mnie?
Dla mnie. A to jest taka z małymi literami.
No, a zobaczymy, przeczytamy. Nie, normalne litery, litery, ale tutaj masz taką kostkę. Musisz ją ułożyć.